Jezus uciszający burzę na morzu jest dla nas bardzo ważnym drogowskazem we współczesnym życiu Kościoła, ponieważ bardzo wiele osób zauważa, że w Kościele dzieje się coś złego. Ubywa wiernych, gaśnie wiara, te wspólnoty parafialne, grupy duszpasterskie są coraz mniej liczne. I może pojawiać się w naszych sercach lęk. Panie, nic to Cię nie obchodzi, że giniemy, że Twój Kościół ginie. Również działając na TikToku, bardzo dużo komentarzy pojawia się, wasz Kościół się kończy, wreszcie się kończycie. Ja uważam, że może trochę to i dobrze, że przeżywamy w Kościele pewien kryzys. I kryzys powołań, jest coraz mniej księży, i kryzys ilości wiernych w Kościele, ponieważ kiedy pojawia się taki kryzys, to człowiek w wyniku tego kryzysu musi coś w sobie przewartościować. I dobrze by było, żebyśmy my, także księża, coś w sobie przewartościowali, czyli skupili się na tym, co jest przede wszystkim istotne, co w pierwszej kolejności jest powołaniem kapłańskim. Bo możemy się zajmować wieloma pięknymi rzeczami, potrzebnymi rzeczami w Kościele, ale nie możemy zapominać, że fundamentem życia kapłańskiego jest przepowiadanie Słowa Bożego, czyli głoszenie Ewangelii oraz sprawowanie sakramentów świętych. Natomiast wszystkie inne rzeczy, instytucje, akcje charytatywne, one są ważne, one są potrzebne i dobrze, że działają w ramach Kościoła, ale są to rzeczy, w których mogą się odnaleźć także osoby świeckie. Nie do wszystko jest potrzebny ksiądz. Z drugiej strony też nawet wśród księży zauważamy tendencję, a może warto by było zrobić jakieś dodatkowe studia, zabezpieczyć się na przyszłość, bo ta przyszłość Kościoła taka niepewna. I właśnie na takie wszystkie myśli, na takie wszystkie obawy odpowiada dzisiaj Jezus w Ewangelii. Odwagi, ludzie małej wiary, nie bójcie się, ja jestem z wami.